Wchodzę tutaj na ten rap, nie mam tego jazdy. Wchodzę tutaj na ten rap, nie mam tego dzisiejszego tego jazdy. Wchodzę tutaj na ten rap, nie mam tego dzisiejszego jazdy. Wchodzę tutaj na ten rap, nie mam tego dzisiejszego jazdy. Palę się do tej muzyki, a dalej nie mam tego czasu. Wyjebane tutaj będę miał, bo ja tutaj gram, nie mam tego czasu. Gram sobie tutaj w grę i dalej nie mam tego czasu. Ja tylko wpadam na tego rapa, bo ja dalej nie mam tego dzisiejszego jebanego tego czasu. Zapracuję sam na siebie, nie mam tego czasu, bo moja fota to jest tutaj krak. Mam tutaj drogie ciuchy, nie mam tego czasu dzisiaj tak. Ja tylko wpadam tutaj na tego rapa, nie mam tego czasu dzisiaj tak. Wpadam tutaj na tego rapa, nie mam tego czasu dzisiaj tak. Ja tylko wpadam na tego rapa, robię tą muzykę rapową. Nie mam tego czasu, bo ja wpadam tutaj na rapa, robię tą muzykę rapową. Nie mam tego czasu, ja tylko jestem tym raperem. Nie mam tego czasu, bo tylko tutaj rap, rap, rap. Nie mam tego czasu, wchodzę tutaj na ten rap. Słuchałem tutaj rapa i dalej słucham tego rapu. Nie mam tego czasu, bo jestem tym raperem i tutaj się nie boję tego rapu. I robię tutaj rap i mam dalej tutaj wyjebane. A jak ktoś by mnie się zapytał, jaką muzykę lubię najbardziej, to by powiedział, że tutaj rap. Nie mam tego czasu, wchodzę tutaj na ten zajebisty rap. Nie mam tego czasu, bo ja robię tą muzykę rapową dzisiaj tak. Nie mam tego czasu, robię tutaj rap. Wpadam tutaj na tego rapa, nie boję się tego, bo ja wpadam na tego rapa. Piszę swoje własne wersje, robię tutaj muzykę i ja się tutaj nie patrzę, bo ja robię tą muzykę. Nie będę się patrzył, nie mam tutaj, ja się tutaj nie patrzę. Mam tutaj dalej wyjebane, bo ja się dalej tutaj nie patrzę. Robię tą muzykę rapową, bo dalej mam tutaj wyjebane. Robię tą muzykę rapową, bo mam dalej tutaj wyjebane. Robię tą muzykę rapową, bo mam dalej tutaj dalej wyjebane. Robię tą muzykę rapową, bo mam dalej tutaj wyjebane. Robię tą muzykę rapową, bo mam